Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Łukasz Kałużny, a to jest kanał poświęcony tematyce kredytowej oraz rynku nieruchomości. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tematyce, która mam nadzieję, że dotyczy jak najmniej osób, które <laughs> mnie oglądają, a, ale jednak występują w, w świecie kredytów, a chodzi konkretnie o nadmierne zadłużanie. A jeszcze bardziej uściślając, podpowiem Wam, jak z takich długów wyjść. Tak czy inaczej, jeżeli czujecie, że długi zaczynają Wam ciążyć, że robi Wam się gorąco z miesiąca na miesiąc albo nie dowozicie tego, co powinniście dowozić, no to ten odcinek jest specjalnie dla Was. A, a konkretnie podzielimy sobie go na cztery części, gdzie podam Wam kilka takich sprawdzonych tipów, myślę wskazówek dotyczących tego, jak z tych długów wyjść, bo pamiętajcie, wyjście z długów to proces. To się nie dzieje tak o, no chyba że ktoś wygra w loterii jakieś pieniądze, no to wiadomo, że można wtedy te długi spłacić. Tak czy inaczej, na bazie mojego doświadczenia, na bazie doświadczeń moich klientów, jest to proces, i który wymaga no, samozaparcia, jakby nie patrzeć. Zapraszam do tematu dzisiejszego odcinka. W pierwszej kolejności należy zrozumieć swoją sytuację finansową. Czyli krótko mówiąc, musimy zrozumieć oraz wyliczyć, ile wynoszą nasze miesięczne zobowiązania w stosunku do przychodów. No i tutaj posłużę się przykładem. I dajmy na to, że zarabiamy pięć tysięcy złotych, koszty naszego życia wynoszą około cztery i pół tysiąca złotych, a do tego jeszcze mamy kredyt z ratą pięćset złotych miesięcznie oraz kartę kredytową z ratą czterysta złotych miesięcznie, czyli w ogólnym rozrachunku miesiąc do miesiąca musimy zapłacić dziewięćset złotych zobowiązań dla banku, przy, dodając do tego koszty związane z naszą codzienną egzystencją na poziomie cztery i pół tysiąca, no to robi nam się czterysta złotych miesięcznego deficytu. Jeżeli ten etap mamy już za sobą i policzyliśmy już to wszystko, no to musimy zrozumieć, w którym miejscu możemy odciąć na przykład albo zmniejszyć jakieś miesięczne koszty. Przykładowo mam tutaj na myśli jakieś niepotrzebne subskrypcje, czyli płacimy coś, z czego nie korzystamy. Najczęściej są to aplikacje dostępne w telefonach, dostępne w telewizorze. Czyli krótko mówiąc, musimy zdefiniować, gdzie wydajemy za dużo albo gdzie tkwi problem. Druga część, no to sporządzamy sobie plan. Jeżeli już mamy punkt wyjścia, no to trzeba teraz sprytnie rozkminić, jak z tych długów wyjść. A w tym niezbędny będzie nam plan działania. A żeby taki plan działania ustalić, no to musimy wiedzieć, gdzie możemy zaoszczędzić. I przykładowo dajmy na to, że znaleźliśmy miejsce, w którym możemy zaoszczędzić. To są rzeczy związane chociażby z tymi subskrypcjami, których nie używamy, o których wspomniałem wcześniej. Załóżmy, że udało nam się zaoszczędzić pięćset złotych miesięcznie, ograniczając swoje wydatki na rozrywkę oraz jedzenie. No ale to jest chwila, moment, patrz. YouTube Premium, Disney, H B O, Netflix. Przecież to... Ja jeszcze mam Eleven Sports, Viaplay, za które muszę płacić pięć dych miesięcznie i to mnie tak boli, a oglądam tylko formułę. W tym momencie spójrzmy sobie na obliczenia. Jeżeli udało nam się wygospodarować te pięć stów, no to do tych dziewięciuset złotych miesięcznych zobowiązań wobec instytucji bankowych dorzucamy sobie te pięćset złotych i nagle nam się robi kwota rzędu tysiąca czterystu złotych miesiąc do miesiąca, gdzie dziewięć stów to jest podstawowe, a pięćset złotych sobie nadpłacamy. No i teraz jak to nadpłacać, żeby to miało ręce i nogi? Tutaj można rozważyć sobie dwie strategie. Pierwsza rzecz, na przykład strategia kuli śnieżnej, gdzie spłacamy naj, najmniej ciążące zobowiązania, czyli mamy jakieś, nie wiem, no strzelam, raty w Allegro Pay albo jakieś mm, inne mniejsze zobowiązania, których pozbywamy się w pierwszej kolejności, no bo wtedy najczęściej bywa to też tak, że a to jest mały kredyt, więc sobie wezmę na krótki okres czasu, dlatego to zobowiązanie miesięczne jest wysokie. W tej kolejności na ta metoda mówi o tym, że tego się pozbywamy na początku. Ale jest też inna metoda, metoda lawiny, gdzie wypunktowujemy sobie albo wybieramy sobie zobowiązanie, które jest najwyżej oprocentowane, które nam ciąży najwięcej i tam idzie najwięcej odsetek i tego pozbywamy się w pierwszej kolejności. Także macie tutaj do wyboru dwie metody. W trzeciej części, jeżeli już mamy ułożony plan, no to jednym ze sposobów wyjścia z długów jest negocjowanie ze swoimi wierzycielami albo też konsolidacja kredytów. Ale skupimy się najpierw na tym pierwszym, bo to dotyczy głównie osób, które pożyczają od osób fizycznych i no, w praktyce, jeżeli druga strona widzi, że staramy się jak możemy, żeby spłacić pożyczo- tą pożyczkę od tej konkretnej osoby, no to możemy pójść i negocjować, że no słuchaj, no tutaj staram się spłacić ten dług jak najszybciej, ale dla mnie bardziej komfortowo będzie, jeżeli na przykład tę kwotę rozłożymy na dłuższy okres czasu, zluzuje mi się trochę ten budżet domowy, dzięki czemu będę na pewno stabilniej stał finansowo, a dzięki temu szybciej spłacę twój dług. No i z praktyki wiem, że takie osoby idą nam na rękę jako dłużnicy, no ale wiadomo, to musimy mieć opracowany plan, no i tego planu się konkretnie trzymać. Natomiast jeżeli mamy zobowiązania wobec banku, albo w zasadzie wobec kilku banków i to jeszcze kilka zobowiązań, no to jeden ze sposobów jest konsolidacja tych kredytów, tudzież kart kredytowych. Krótko mówiąc, na czym polega konsolidacja? Czyli tak jakby jeżeli mamy pięć zobowiązań w pięciu różnych bankach z pięcioma różnymi ratami, Bierzemy to w całość, przenosimy do innego banku. Najlepiej by było jeszcze, żeby to było na mniejszym oprocentowaniu, bo im mniejsze oprocentowanie, tym mniejsze odsetki i mniejsza rata, ale clue tego założenia jest to, że mamy jedno miesięczne zobowiązanie. Dużo łatwiej jest wtedy zarządzać tym długiem z miesiąca na miesiąc i dużo łatwiej jest sobie planować wtedy budżet. W czwartej części, jeżeli mamy, wiemy w jakiej jesteśmy sytuacji, mamy ułożony plan, dogadaliśmy się z, z wierzycielami, dogadaliśmy się z bankiem, no to w czwartej części dobrze jest, dobrze jest poszukać jakichś dodatkowych źródeł dochodu. Tutaj nie, mów, nie mam na myśli tego, żeby um, orać na dwa, trzy etaty, żeby poświęcać czas na pracę zamiast poświęcać czas dla rodziny, ale dodatkowa praca na przykład w weekendy albo jakiś freelancing, albo możliwości, którą, które dają social media, są sposobem na to, żeby dorobić sobie miesiąc do miesiąca kilka, kilkanaście stówek. Jednym z takich też, myślę, sprytnych rozwiązań jest to, że jeżeli wyspecjalizowaliśmy się w jakiejś konkretnej branży, ale no, pracujemy na etacie, e, przypuśćmy, nie wiem, o, przykład mojego kolegi, który jest strażakiem. No to strażacy mają dość specyficzny harmonogram pracy, no bo tam najczęściej jest czterdzieści osiem i dwadzieścia cztery godziny wolnego. Ale nie wchodząc tutaj w szczegóły, bo mogło się to zmienić, on dodatkowo pracował mm, z pizzeriami, a mam tutaj konkretnie na myśli, że miał gadane i dogadał się z firmą, która produkuje opakowania na pizzę, jeździł po tych pizzeriach, a że znał się na plackach, no to nawiązywał dobre kontakty z właścicielami i po prostu sprzedawał im te pudełka, które później my jako konsumenci dostawaliśmy, w których dostawaliśmy tą konkretną pizzę. No i dzięki takiemu zabiegowi z jednej strony się nie wypalał, ale z drugiej strony potrafił sobie dorobić nawet siedemset złotych miesięcznie do pensji. Oczywiście to jest przykład, którym, którym się posługuję, oczywiście za zgodą tego kolegi. No ale zwróćmy uwagę, jeżeli mamy dodatkowy napływ gotówki rzędu siedemset złotych, tysiąc złotych, no to jeżeli przeznaczymy to jeszcze na nadpłatę kredytu, który jeszcze był wcześniej skonsolidowany, no to ścieżka wyjścia z tych długów nam się zdecydowanie skraca. Kończąc już odcinek, dodam to, co powiedziałem na początku, że wyjście z długów to proces, który wymaga od nas dużej determinacji i samozaparcia. Kluczem do tego, żeby z tych długów wyjść, jest konsekwencja, trzymanie się planu, no i czas. No wiecie, czas i tak upłynie, a im krótszy czas wyjścia z długów, tym lepiej dla nas, no bo zauważycie, po spłacie tych wszystkich zobowiązań zauważycie, że macie nowe, można powiedzieć, skille, dodatkowy napływ środków i z zadłużonych osób wychodzimy na poziom, gdzie budujemy sobie poduszkę finansową. Ale w kontekście budowania poduszki finansowej myślę, że pogadamy sobie w innym odcinku. Tymczasem ja trzymam za was kciuki, że jeżeli ktoś ma długi, to jak najszybciej z nich wyjść. A również zachęcam was do subskrybowania tego odcinka, dodawania łapek w górę, jeżeli się odcinek podobał, a wiedza w nim zawarta była dla was przydatna. Tyle. Widzimy się w następnym odcinku.